Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, zamordowanie Charlie Kirk, aktywisty politycznego, kochającego ojca, patriota, zszokowało świat. Musimy silnie potępić przemoc polityczną i to, co do niej zachęca. Proszę, żebyśmy wstali i uczcili jego pamięć i prosiłbym o chwilę ciszy. Pani Przewodnicząca nie zgodziła się na minutę ciszy. Teraz musimy rozpatrzyć sprawozdanie pana Stefano Bonicini. Szanowni Państwo, koleżanki, koledzy. Szanowni Państwo,
Sie können noch weitermachen.
musimy kontynuować.
Sehr geehrte Kolleginnen und Kollegen.
Szanowni Państwo, nie będzie oficjalnie minuty ciszy i muszę się trzymać decyzji przewodniczącej Parlamentu Europejskiego. Przechodzimy do wspólnej rezolucji pięciu grup politycznych.
Parlament Europejski dziś wyraża swój nic nie warty i pusty gest solidarności z Polską po naruszeniu naszej przestrzeni publicznej powietrznej przez drony. Gdy już wymyśliliście, że Europa ma stawiać na obronność, wychodzi program SAFE, kolejny po KPO dług unijny, który będziemy spłacać przez 45 lat, żeby wesprzeć przemysł niemiecki i francuski. Taka to jest wasza solidarność. Mówicie, że nie wolno finansować Putina, a co zrobicie, wprowadzając umowę Unia Europejska-Mercosur? Napchacie rosyjskie kieszenie kasą, wspierając brazylijskie rolnictwo oparte na rosyjskich nawozach, wypychając jednocześnie produkcję żywności poza Unię Europejską. To jest samobójstwo. Nakręcacie prowojenną histerię w Polsce, za pomocą której razem z prezydentem Zełenskim chcecie wciągnąć Polskę do wojny na Ukrainie. Tak chcecie odwrócić uwagę od swoich nieudolnych rządów i braku inwestycji w system obrony przeciwko dronom, a Putin się z was śmieje. Mamy gdzieś wasze biurokratyczne bzdury. Potrzebujemy prostych przepisów w sektorze dronowym, a nie unijnych barier, które duszą nasz potencjał. Bez tego możemy wpompować miliardy, ale dalej nie będziemy w stanie skutecznie się bronić. Musimy uwolnić polski sektor dronowy od biurokratycznych kajdan i dać działać naszym startupom, bo to one są przyszłością obronności, a nie stosy dyrektyw, które nie zatrzymają ani jednego drona. I to nie jest nasza wojna.
Dankeschön.
Madam President, I would like to ask.
Pani Przewodnicząca, ja mam pytanie do pani Zajączkowskiej. Może ona by mogła poprosić, powtórzyć swoje wystąpienie, bo ona mówiła po rosyjsku. Ja nie zrozumiałem. Czy mogłaby jeszcze raz powtórzyć po polsku albo w jakimś innym zrozumiałym języku?
Now,
Pani poseł Zajączkowska-Hernik przed chwilą powiedziała, że Putin się śmieje każdego dnia. Owszem, śmieje się, bo daje mu pani powody do tego, do tej radości każdego dnia. I chcę powiedzieć, że ta piąta kolumna Unii Europejskiej, która każdego dnia głosi ruską propagandę, zarówno jest tu na tej sali, jak i w każdym kraju Unii Europejskiej. I byli i są i na tej sali, i w Unii Europejskiej tacy, którzy mówili, że to nie jest nasza wojna. Nawet dzisiaj to słyszeliśmy. A wczoraj wleciało w polską przestrzeń 19 dronów. To czyja to jest wojna? No właśnie. Unia Europejska ma się uzbroić, ma się bronić i dzięki temu jest też program SAFE. Ale są i byli tacy, którzy mówili, po co Unia Europejska ma wydawać jakiekolwiek jedno euro na uzbrojenie. Tylko Polska otrzyma 180 miliardów na uzbrojenie. Po co? Żeby bronić granic Polski i Unii Europejskiej. I te wasze manipulacje nie mają szans wobec jedności. Ja dzisiaj chcę podziękować w imieniu, myślę, całego narodu polskiego za nie tylko słowa solidarności, ale również za słowa i za pieniądze, które Unia Europejska daje na uzbrojenie, na bezpieczeństwo Europy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jak dziś wygląda zainteresowanie tą debatą i bezpieczeństwo Unii Europejskiej i Polski, to proszę zobaczyć na tą salę. Gdzie państwa koledzy i koleżanki, by rozmawiać o bezpieczeństwie? To jest po prostu kpina. Mówicie o kwestii ropy i gazu. Przecież cały czas kupujecie. Cały czas Niemcy kupują ropę. Płynie przez polskie terytorium. Cały czas Francja kupuje gaz. Cały czas rozmawiacie o kwestii umów z Mercosurem. To są miliardy euro i dolarów tak naprawdę dla Rosji. Powiedzcie mi, co zrobicie tu i teraz, by z tym skończyć? Można błyskawicznie wdrożyć pakiet 19 sankcji.
Mamy także do czynienia z wielką rosyjską dezinformacją. Słyszymy tutaj wypowiedzi o klimacie, o węglu, o Nord Streamie. Naprawdę o przeszłości w obliczu rosyjskiej agresji. Polska potrzebuje jednego wspólnego wysiłku. Mamy silną armię, która zestrzeliła drony, wydajemy 5% PKB na obronność, jesteśmy największym beneficjentem programu SAFE. Wzmocniliśmy także pozycję Polski w sojuszach, w NATO, w Unii Europejskiej. A dzisiaj tu na tej sali słyszymy, by zamiast budować bezpieczeństwo, mówi się o słabości polskiego wojska, o tym, że zaatakowały polskie ukraińskie drony. Powtarza się narrację Kremla. Proszę wszystkich, poświęćcie chociaż 10% tej energii na wspólne przygotowania, bo to jest odpowiedzialność wobec Polski, wobec Europy, naszych obywateli, bo zjednoczona Polska i Europa jest nie do pokonania.
Pamiętam, że przedstawiciele PiS-u i Konfederacji często krytykowali powołanie tego typu programu. Słyszeliśmy dzisiaj haniebny prorosyjski głos posłanki Zajączkowskiej. Polska bardzo potrzebuje znaczących inwestycji w sektorze zbrojeniowym i bardzo liczymy na europejską solidarność. Putin obawia się tylko jedności i siły Zachodu. Dzisiaj musi usłyszeć jasny głos: wara od Polski, wara od Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, tak, prawdą jest, Putin jest wrogiem Polski, jest wrogiem wolności, jest wrogiem Europy. Ale Putin nie wziął się znikąd, szanowni państwo, i prawda jest ważna. Tuczyliście Putina pieniędzmi latami, w szczególności Niemcy, rząd Schröder i rząd Merkel. Jak Putin napadł na Gruzję, dawaliście mu pieniądze. Jak zajął Krym, dawaliście mu pieniądze. Jak groził Polsce atakiem atomowym, dawaliście mu pieniądze. A my ostrzegaliśmy, że jest zagrożeniem, to nas nazywaliście ruskimi onucami. Są na tej sali ludzie, którzy dzisiaj wyzywają innych od proputinistów, a są z partii, która przytulała się z Putinem i prowadziła reset. Wstydzę się, że urządziliście dzisiaj wojenkę polsko-polską, zamiast mówić o naszym bezpieczeństwie, szanowni państwo. Polska potrzebuje jedności, Polska potrzebuje zbrojeń, a zbrojenia zaczęły się z rządem Prawa i Sprawiedliwości w 2016 roku i wy macie je kontynuować dla naszego bezpieczeństwa, szanowni państwo.
Szanowni Państwo, tutaj niektórzy na tej sali bardzo się obruszali na to, że przypominamy o błędach Europy sprzed lat. O błędach dotyczących Nord Stream 2 oraz braku sankcji, gdy Rosja po raz pierwszy atakowała kraje takie jak Gruzja czy Ukraina. Ale skupmy się na tym, co dzisiaj możemy zrobić, bo wielu z Was boi się mówić o przeszłości, to powiedzmy o teraźniejszości. Dzisiaj możemy podjąć decyzję o tym, aby zrezygnować z Zielonego Ładu, który blokuje przemysł, który tak naprawdę jest niezbędny do tego, aby budować czołgi i bronić się przed Putinem. Możemy zdecydować o tym, aby zablokować umowę z Mercosurem, która zasili Rosję kolejnymi środkami finansowymi, bo Brazylia kupuje właśnie nawozy ze strony Rosji. Możemy zablokować regulacje, które blokują rozwój technologii, w tym technologii obronnych w Europie. I przede wszystkim możemy skorzystać z majątku rosyjskiego, który jest zamrożony w Europie, zamiast brać pożyczki.
Thank you.
Wczoraj ruskie drony naruszyły polską przestrzeń powietrzną, a wiele z nich spadło na Lubelszczyznę, w regionie, z którego pochodzę. Atak na Polskę to atak na całą Europę. A tu w tej Izbie słyszę od polskich europosłów, że to nie jest nasza wojna. Może uczciwiej by było pojechać do tych ludzi na Lubelszczyznę i mówić do nich po rosyjsku. Putin byłby bardziej zadowolony. To, że teraz drony spadły na Polskę, to nie znaczy, że jutro nie spadną na zachodnią czy południową Europę. Dlatego musimy być gotowi na obronę każdego skrawka europejskiego terytorium. Potrzebujemy skutecznej obrony przeciwlotniczej, nowoczesnych systemów antydronowych, tarczy, która ochroni nasze niebo i nasze rodziny. To jest nasza wspólna odpowiedzialność, zadanie całej Unii, niezależnie od tego, czy ktoś mieszka w Warszawie, Berlinie czy Madrycie. Chcesz pokoju? Szykuj się do wojny. I proszę wszystkich państwa, ponad podziałami politycznymi, wszystkich Polaków, chociaż raz bądźmy jednością.
Danke.
Czy nasza odpowiedź wobec moskiewskiego zbrodniarza będzie taka, o jakiej mówił Lech Kaczyński, czy pójdziemy drogą okrągłych słów, dyrdymałów, takich jak chociażby wczorajsze słowa w tym miejscu Ursuli von der Leyen dotyczącej Zielonego Ładu, Mercosuru czy klimatycznego szaleństwa. Tym Putina nie powstrzymamy. Jest tylko kwestią czasu, kiedy nad Berlinem, Paryżem, być może Strasburgiem pojawią się rosyjskie drony. A to, że pożytecznych idiotów Putina w tej Izbie nie brakuje, byliśmy świadkami przez ostatnie dziesięciolecia. Te puste ławy po lewej stronie są również podczas tej debaty dowodem na to.
Please come to an end.
Pożytecznych idiotów Putina w tej Izbie nie brakuje.
Thank you. Mikrofon 26.
Dziękuję za wszystkie głosy, które są solidarne z Polakami, ale też które mówią jasno, że to Rosja jest zagrożeniem nie tylko dla Ukrainy, nie tylko dla Polski, ale dla całej Unii Europejskiej. Ale oburzają mnie głosy wszystkich skrajnie prawicowych europosłów, którzy mówią językiem Putina. Pani Zajączkowska, czy pani nam powie, kiedy Putin panią opłaca? Czy pani wie, że każdy zestrzelony dron w Ukrainie nie dotrze do pani domu? Czy pani wie, że każdy zniszczony czołg nie dojedzie do pani domu? Czy pani to wie, że każdy zestrzelony i zniszczony dron czy czołg nie dojedzie do domu w Brukseli, w Berlinie, w Madrycie i w Strasburgu? Czy pani ma tego pełną świadomość? Szanowni Państwo, jako Europa musimy być zjednoczeni, musimy być razem i musimy pokazać Putinowi nie tylko siłę, ale naszą jedność. I o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Dziękuję.
Szanowni Państwo, nie ma gorszej postawy na tej sali niż hipokryzja. Banda hipokrytów, którzy niedawno jeszcze jak pajace biegali z pizzą czy też śpiworami, zakłócając porządek na polskiej granicy. Gdzie była Unia Europejska, kiedy budowano Nord Stream 1, Nord Stream 2? Gdzie byli wasi przedstawiciele z Europejskiej Partii Ludowej, kiedy Ursula von der Leyen wczoraj mówiła o przyspieszeniu celów klimatycznych? Kiedy Putin buduje drony, zbroi się, my zarzynamy przemysł europejski. Pozbawiamy Europę bezpieczeństwa żywnościowego, czytaj Mercosur. Pozbawiamy bezpieczeństwa energetycznego, strategia Energiewende, bo wam wiatraki w głowach, bo twierdzicie, że co? Że to będzie niezależne źródło energii.
To wszystko, co wy robicie na tej sali, to jest czysta polityka prorosyjska. Ursula von der Leyen była w rządzie Angeli Merkel ministrem obrony narodowej. I wy dzisiaj jesteście zaskoczeni, że Putin wysyła drony? No biedacy. Hipokryzja i historia was już dawno oceniła i pokazuje, że niestety, ale doprowadziliście do tego kryzysu, który przelewa się za wschodnią granicą Unii Europejskiej. Środki finansowe na zbrojenia to jest adekwatna odpowiedź, a nie wasze ideologiczne bajki. Dziękuję.
Dear colleague, do you accept a blue card by colleague?
Czy akceptuje pan błękitną kartę od koleżanki Zajączkowskiej-Hernik?
Ja bym chciała wykorzystać tę okazję do zwrócenia się do posła Krzysztofa Śmiszka, który od wczoraj kieruje w moją stronę ordynarny, seksistowski i szowinistyczny hejt. Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front.
Excuse me, you are having a blue card. You are having a blue card. If you want to object.
Nie, to nie może być, nie może dochodzić do takiego ping-ponga. Pani może postawić pytanie, ale nie do tego mówcy. Więc następny... Nie, przepraszam.